Kiedy mogę oddychać miarowo, kiedy wolnaś od trosk moja głowo, kiedy gardła nie zżera słów ość, chcę po nitce do ciebie dojść. Kiedy siadasz skulona za stołem, bo pieniędzy brakuje na sen. Piąta rano, ty z marszczonym czołem znów mnie pytasz, dlaczego tak jest? I od szóstej zaczynasz otwierać salon fryzur, top market czy stragan. Ja cię jakoś nie mogę pozbierać. Taki zionie od ciebie bałagan. Chciałbym czasem, byś spadła z łoskotem, ale zaraz znów chcę cię z powrotem. I z reguły to kiedy się schlam, ciebie mam. Moja głowo, ty zawsze wszystko lepiej wiedziałaś. Jak dźwigałem cię równo, nawet wtedy, gdy spałaś. Zawsze miałem nadzieję, żeś jest równa dziewczyna. Teraz mam wątpliwości. Znowu myśleć zaczynasz. Nucisz znowu zjadliwą piosneczkę, taką szczerą, że zżera mnie pleśń. Całe niebo ułożysz w kosteczkę i z piosneczki wydłubiesz mi pieśń. Jak się uprzesz, to zmienisz mój kark w taką uprząż, że aż boli bark. Zachowujesz się czasem jak żona, szalona głowo ma, szalona.